Witajcie ponownie na kanale Odkrywanie Zagadek. Dzisiaj dwunasta szmaragdowa tablica Thota. Dzisiejszy odcinek to prawo przyczyny i skutku oraz klucz do manifestacji. Również ciekawy moim zdaniem. Thot będzie opowiadał, jak mamy wpływ na nasze życie, jak możemy pewne rzeczy sami zamanifestować, co bardzo kojarzy mi się z książkami Zelanda na przykład, transerfing rzeczywistości, jak możemy wpływać właśnie na swoje życie. Będzie też mowa o tym, jaki jest czas. I nie przedłużając, zapraszam Was do wysłuchania kolejnej części audiobooka. Słuchaj, o człowiecze, słów mej mądrości. Słuchaj głosu Thota z Atlantydy. Przezwyciężyłem prawo czasoprzestrzeni. Posiadam wiedzę o przeszłości czasu, którą próbowałem zdobyć. Wiem, że człowiek w swej podróży przez czasoprzestrzeń powinien ciągle być jednością ze wszystkim. Wiedz, o człowiecze, że przyszłość jest niczym otwarta księga dla tego, kto potrafi ją czytać. Wszelki smutek ujawnia swą przyczynę. Dokładnie tak, jak wszystkie działania powstały z pierwszej przyczyny. Wiedz, że czas nie jest sztywny i stabilny, lecz ciągle się zmienia, kiedy przyczyna niesie skutek. Spójrz na przyczyny, które tworzysz. Z pewnością spostrzeżesz, że wszystko jest skutkiem. Na początku powstała pierwsza przyczyna, która nadała byt wszystkiemu, co istnieje. Ty sam jesteś skutkiem przyczyny i odwrotnie, jesteś przyczyną innych skutków. Dlatego, o człowiecze, bądź pewien, że skutki, które wywołujesz, są przyczynami coraz to doskonalszych skutków. Wiedz, że przyszłość nigdy nie jest z góry określona. Układa się ona zgodnie z wolną wolą człowieka, który przemieszcza się przez czasoprzestrzeń do celu, gdzie zaczyna się nowy czas. Człowiek może odczytać przyszłość tylko dzięki przyczynom, które wywołują skutki. Zawsze szukaj w obrębie przyczyny, a z pewnością odnajdziesz skutek. Słuchaj, o człowiecze, kiedy mówię o przyszłości. Mówię mianowicie o skutku, który idzie za przyczyną. Wiedz, że człowiek w swej podróży do światła próbuje ciągle uciec od nocy. Tak, od czerni nocy, która otacza go niczym cień, który otacza gwiazdę na niebie i niczym gwiazdy na nieboskłonie przebije się swym światłem z cienia. Powinien ciągle prowadzić go los, aż stanie się jednością ze światłem. Tak, chociaż jego droga leży pośród cieni, to wielkie światło bije od niego nieustannie.
Jak ciemna byłaby droga, niech przezwycięża on cienie, które opływają go niczym noc. Spoglądając w przyszłość, widzę ludzi jako ucieleśnienie światła, wolnych od mroku, który ujarzmia dusze, żyjących w świetle, którego nie przykrywają więzy ciemności, w świetle, które zawsze jest światłem ich duszy. Wiedz, o człowiecze, nim to osiągniesz, na twe światło padnie wiele cieni, które próbować będą zgasić cieniem mroku światło duszy, która pragnie się wyzwolić. Potężna jest walka między światłem i mrokiem, prastara, i ciągle jeszcze się rozgrywa. Jednak wiedz, że w przyszłości światło będzie wszystkim, a mrok odejdzie. Słuchaj, o człowiecze, słów mej mądrości, przygotuj się. Wy, moje dzieci, wznieśliście się z poziomu, który był tylko niewiele wyższy ponad poziomem zwierząt i do tej pory stoicie najwyżej. Jednak przed wami byli inni ludzie, byli więksi od was. Lecz mówię wam, tak samo jak przed wami upadli inni, tak i wy dotrzecie do celu. W świecie, który teraz zamieszkujecie, zamieszkują później barbarzyńcy, którzy także wzniosą się do światła. Stara mądrość zostanie zapomniana, lecz przetrwa, choćby ukryta przed ludźmi. Tak, w kraju, który nazywacie Kem, wiele raz będzie wznosiło się i upadało. Zostaniecie zapomniani przez dzieci człowiecze. Jednak udacie się do gwiezdnej przestrzeni, daleko stąd, i opuścicie miejsce, które zamieszkiwaliście. Dusza człowieka wędruje coraz dalej, niezwiązana z żadną określoną gwiazdą. Porusza się ona jednak zawsze w kierunku wielkiego celu, gdzie rozpuści się w świetle całości. Wiedz, że ciągle idziesz naprzód, kierowany prawem przyczyny i skutku, aż w końcu oba staną się jednym. Tak, człowiecze, kiedy ty pójdziesz dalej, w miejsca, w których zamieszkiwałeś, udadzą się inni. Wiedza i mądrość zostaną zapomniane, aż przeżyje tylko jedno wspomnienie o bogach. Tak jak ja poprzez mą mądrość jestem dla was Bogiem, tak i wy staniecie się bogami w przyszłości, ponieważ wasza wiedza będzie wykraczała daleko poza ich wiedzę. Jednak wiedz, że człowiek zawsze ma dostęp do prawa, kiedy tylko tego zabraknie. Nadchodzący czas ujrzy ponowny rozkwit mądrości. Także ci, którzy po was nadejdą, odnajdą mądrość i nauczą się odpędzać mrok światłem.
Jednak i oni przez długi czas będą musieli czynić wysiłki, aby zdobyć wolność światła. Wielu, którzy utkwili w ciemności, będą czynili wysiłki odciągania od światła innych. Wtedy pośród ludzi wybuchnie wielka wojna, która naprowadzi ziemię na właściwy kurs i wstrząśnie nią. Tak, wtedy czarni bracia wypowiedzą wojnę między światłem i nocą. Kiedy ludzkość ponownie zdobędzie ocean i będzie latała w przestrzeni na skrzydłach ptaka, kiedy człowiek nauczy się wykorzystywać błyskawice, wtedy nadejdzie czas wojny. Potężna będzie walka między mocami, wielka będzie walka między mrokiem i światłem. Naród podniesie się przeciwko narodowi, wykorzystując ciemne moce, aby opanować ziemię. Potężnej broni użyją ludzie na ziemi, aż zniknie połowa spośród ras. Wtedy wkroczą synowie poranka, którzy przekażą ludziom swe wskazówki i powiedzą: o ludzie, zaprzestańcie wojny z waszymi braćmi, tylko w ten sposób dotrzecie do światła. Zaprzestańcie waszej niewiary, o moi bracia, i idźcie ścieżką, wiedząc, że macie rację. Wtedy ludzie zaprzestaną walki między bratem a bratem, między ojcem i synem. Dawna ojczyzna moich ludzi podniesie się z miejsca pod ciemnymi falami oceanu. Wtedy rozwinie się era światła, kiedy wszyscy ludzie będą szukać światła celu. Wtedy bracia światła zapanują nad narodem i wypędzą mrok nocy. Tak, dzieci światła będą rozwijać się, dążąc coraz bliżej do celu. Staną się oni dziećmi światła. Ich dusze będą zawsze promieniami płomieni. W tym czasie zapanuje mądrość i wiedza człowieka, ponieważ będzie on coraz bliżej wiecznego płomienia, źródła wszelkiej mądrości, miejsca początku, które jest jednym z końcem wszystkich rzeczy. Tak, w jeszcze nienarodzonym czasie wszystko będzie jednością i jedność będzie ze wszystkim. Człowiek doskonały płomień kosmosu uda się dalej do gwiezdnej przestrzeni. Tak, nawet przejdzie on z tej czasoprzestrzeni do przestrzeni poza gwiazdami. Długo byliście mi posłuszni, o moje dzieci. Długo słuchaliście mądrości Tota. Teraz odchodzę od was do ciemności. Teraz udaję się do Amenti, aby zamieszkać tam aż do przyszłości, kiedy światło ponownie przyjdzie do ludzi. Jednak wiedzcie, mój duch zawsze będzie z wami, prowadząc wasze stopy po ścieżce światła.
Strzeżcie tajemnic, które wam pozostawiłem, a mój duch z pewnością będzie prowadził was przez życie. Utrzymujcie wasze oczy skierowane zawsze w stronę drogi prowadzącej do mądrości i utrzymujcie światło jako wasz odwieczny i ostateczny cel. Nie pozwalajcie ciemności ujarzmić waszej duszy. Pozwólcie jej swobodnie wibrować w jej locie do gwiazd. Teraz odchodzę od was, aby zamieszkać w Amenti. Bądźcie mymi dziećmi w tym i następnym wcieleniu. Nadejdzie czas, kiedy i wy będziecie nieśmiertelnymi i żyć będziecie przez wieki wieków jako światło pośród ludzi. Strzeżcie wejścia do korytarzy Amenti. Strzeżcie tajemnic, które ukryłem, przekazując je wam. Nie dopuśćcie, aby mądrość zdeptana została przez barbarzyńców. Powinniście utrzymywać ją w tajemnicy dla tych, którzy szukają światła. Teraz odchodzę. Przyjmijcie moje błogosławieństwo. Idźcie mą drogą i pozwólcie prowadzić się światłu. Pozwól Twej duszy stopić się z wielką esencją. Pozwól Twej świadomości stać się jednym z wielkim światłem. Przywołuj mnie, kiedy tylko będziesz mnie potrzebował. Wymów trzykrotnie moje imiona. Czeketet Arelisz Womalitis. Czeketet Arelisz Womalitis. Czeketet Arelisz Womalitis. Moi drodzy, to już jest koniec tablicy dwunastej. Ciekawe myśli. To, na co ja zwróciłam uwagę w tej tablicy, jest to, że człowiek nie ma przeznaczenia. Że wszystko zależy od wolnej woli człowieka, jest prawem przyczyny i skutku. Często ludzie mówią, a to było pisane, a tak miało być. Wszystko najwidoczniej jest związane z naszą wolną wolą i ponosimy konsekwencje naszych czynów. Ciekawe jest również to, że Thot powiedział, że w przyszłości wszyscy staniemy się bogami i będziemy żyć wiecznie, czyli na nasze miejsca przyjdą inne ludy, może zapanuje znowu reset. Thot wspominał tutaj o wielkiej wojnie, wygląda to na ostateczną wojnę dobra i zła, gdzie mamy właśnie e, jako ludzie dojść do, do pewnego poziomu, do tej właśnie nieśmiertelności i wygląda na to, że to będzie koniec jakiegoś cyklu, tak? A później nastąpi nowy cykl, na nasze miejsca przyjdą inni ludzie, tacy jak my, na początku prymitywni, którzy będą się rozwijać, dla których my staniemy się bogami, tak jak Thot stał się kiedyś bogiem dla Egipcjan, a też był człowiekiem.
Mam nadzieję, że audycja ta Wam się podobała. Pamiętajcie, że tablicę omawiam wraz z Łukaszem Kulakiem na jego kanale Nieznana Historia Świata. A teraz Was już żegnam jeszcze raz, zachęcając do subskrypcji i do komentowania, i do lajkowania. I do następnego razu już w trzynastej tablicy. Do szybkiego usłyszenia. Cześć, Monika.